Wodzisławiu Śląskim. Obiekt, jest pan wiceprezydent. Panie wiceprezydencie, zapraszamy oczywiście tutaj do nas. Przedstawiciel gospodarza, gospodarz też tego terenu, więc myślę, że najpełniejszą informację od pana prezydenta uzyskamy na temat tego obiektu. Zapraszamy tutaj koło pana ministra, jak najbardziej. Szanowni Państwo, no jest dzisiaj z nami, można powiedzieć, bardzo reprezentacyjna grupa naszych gości w powiecie wodzisławskim, bo jest z nami sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości pan Michał Woś, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych pan Paweł Jabłoński, parlamentarzyści, pani senator Ewa Gawęda, pani poseł Teresa Glenc, poseł Adam Gawęda, Grzegorz Matusiak, jest również przedstawicielem pana posła Bolesława Piechy, pan Karol Szymura. Nie wiem, czy wszystkich tutaj wyczytałam, czy jeszcze kogoś przeoczyłam? Chyba wszyscy są. A, oczywiście, starosta pan Leszek Bizoń, jest również przedstawicielem prezydenta miasta Wodzisław Śląski, gospodarza, pan wiceprezydent Wojciech Krzyżak. Witamy bardzo serdecznie. No, witamy również radnych, którzy tutaj przybyli z powiatu wodzisławskiego oraz miasta Wodzisław. No i nie przedłużając, oddaję głos panu wojewodzie Jarosławowi Wieczorkowi, który gości dzisiaj od rana z wizytą w powiecie wodzisławskim.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo, parlamentarzyści, panie starosto, panie prezydencie, szanowni panowie ministrowie, szanowni państwo, jesteśmy dzisiaj w powiecie wodzisławskim od samego rana w ramach trasy dotrzymanego słowa, w ramach objazdu, wizytacji w tym przepięknym miejscu, jakim jest powiat.
Ja przepraszam, ale ja pod tym parasolem tu stoję, wie pan? Przepraszam, ja pod tym parasolem tu stoję. No to mógłby pan troszeczkę się przesunąć, nie?
Rozpoczęliśmy nasze spotkanie od spotkania z samorządami. Od godziny 8 rano dyskutowaliśmy na wiele ważnych tematów dla poszczególnych gmin, jak również dla całego powiatu wodzisławskiego, o tym, co udało się zrealizować, jakie są realizacje w trakcie oraz jakie wyzwania będą i stoją przed nami w najbliższej perspektywie czasu. Rozmawialiśmy o tym ponad 1 300 000 000 złotych, które trafiło do powiatu wodzisławskiego na te programy społeczne, na programy dla przedsiębiorców oraz na programy twarde w ramach inwestycji, które są wspierane również przez środki krajowe. Mówimy o inwestycjach z programu, Rządowego Programu Inwestycji Lokalnych, o Rządowego Programu Rozwoju Dróg oraz z programu inwestycji strategicznej. Ta redystrybucja i to współdziałanie wraz z samorządem może się odbywać dzięki temu, że dzisiaj finanse publiczne wyglądają zupełnie inaczej niż jeszcze te 7, 8, 9, 10 lat temu. Wzrost w budżecie państwa, który jest dostrzegalny, pozwala na to, aby dzielić się tymi dobrami z naszymi obywatelami, z naszymi mieszkańcami, jak również wspierać kluczowe i istotne inwestycje w Polsce lokalnej. To wszystko w ramach strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju pana premiera Mateusza Morawieckiego. Zrównoważony rozwój jest domeną tego rządu i chcemy, aby niezależnie od tego, czy jest to mała miejscowość, czy jest to wioska, czy jest to duże miasto, dostęp do tych podstawowych dóbr i usług był wszędzie na podobnym poziomie. Wszyscy mieszkańcy zasługują na to, aby był dobry żłobek, dobra szkoła, bezpieczne, nowoczesne drogi, jak również miejsca wypoczynku. I znajdujemy się dzisiaj właśnie w takim miejscu, gdzie za kilkanaście milionów złotych zostało wykonane zadanie w ramach programu inwestycji strategicznych wraz z samorządem Wodzisławia Śląskiego. Przepiękna modernizacja ośrodka i zbiornika Balaton będzie służyło mieszkańcom Wodzisławia, ale również całego powiatu. To dofinansowanie było bardzo duże, bo ponad 12 milionów złotych dofinansowania w ramach programu inwestycji strategicznych daje taką możliwość. Wczoraj, dzisiaj trwają odbiory już tej inwestycji, a z tego co wiemy, to za kilka dni zostanie już udostępnione naszym mieszkańcom. Przykład tego miejsca to jest przykład przeobrażania się tej Polski lokalnej, ale przeobrażania się również całego powiatu gliwickiego. Przed nami wraz z parlamentarzystami jeszcze dzisiaj cały dzień pracujący. Chcemy odwiedzić wiele miejscowości, chcemy dostrzec, zobaczyć owoce tej pracy zarówno samorządu, jak i rządu na rzecz mieszkańców. Bardzo serdecznie chciałem podziękować parlamentarzystom oraz panom ministrom za to współdziałanie, za te inicjatywy, za to, że takie projekty jak te mogą być zrealizowane dzięki temu, że te programy na poziomie legislacji, na poziomie rządu mogły być wdrożone. Ale nie byłoby tych programów, gdyby nie również samorząd, czyli tutaj w tym przypadku miejscowości w powiecie wodzisławskim, jak i samo starostwo powiatowe. To napisanie odpowiedniego wniosku, przygotowanie całej dokumentacji dawało szansę na to, aby taki projekt uzyskał wsparcie, uzyskał dofinansowanie i niebawem ta inwestycja może służyć naszym mieszkańcom i naszym obywatelom. Jestem Pełen podziwu dla pracy, wspólnej pracy zarówno parlamentarzystów, rządu, jak i samorządu przez te ostatnie lata, jak wiele na rzecz naszych mieszkańców udało się zrealizować i zbudować, bo myślę, że to jest nasza absolutna powinność, żeby pracować, spełniać oczekiwania i służyć naszym obywatelom. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie wojewodo, i proszę o zabranie głosu sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, pana Michała Wosia.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Dzisiaj zrobimy porządek z parasolkami. Pogoda. Może możemy tam. Pan wojewoda liczył, że się przepłynie kajakiem, zmoknie z innego powodu. Ale rzeczywiście bardzo ważny dzień dla powiatu wodzisławskiego. Cieszę się, że tutaj dzisiaj wszyscy jesteśmy, bo, szanowni państwo, do powiatu wodzisławskiego w ostatnich latach tylko z trzech podstawowych funduszy związanych z inwestycjami, inwestycjami strategicznymi, z inwestycjami drogowymi, spłynęło blisko 400 milionów złotych, 374 miliony, jeśli dobrze, dokładnie pamiętam z dzisiejszego spotkania z panem wojewodą. I nie byłoby to możliwe, gdyby nie to, że, szanowni państwo, wykończyliśmy mafie VAT-owskie. Kiedyś te pieniądze były rozkradane, dzisiaj one służą mieszkańcom, służą tym wszystkim, którzy korzystają z tych pięknych obiektów, właśnie jak tutaj nad Balatonem, bo gdyby nie ta dotacja rządowa, no po prostu ten obiekt by najpewniej nie powstał, a na pewno nie powstał tak sprawnie, tak szybko. Bardzo dziękuję za tą dobrą współpracę rządu z samorządem, bardzo dziękuję za te dobre, mądre wnioski, za to, że możemy współdziałać i współpracować, ale też, szanowni państwo, chcę podziękować za właśnie te zaangażowanie i parlamentarzystów, i samorządowców w to, żeby te wszystkie inwestycje dla dobra mieszkańców powstały. I jak mówiłem, środki z tego, dzięki temu, że mafie VAT-owskie są wykończone przez zmiany w prawie karnym, przez usprawnienie działań związanych z finansami państwa, ale też, szanowni państwo, dzięki temu, że to tak działa, powiat może się rozwijać, cały powiat i wszystkie gminy. I to jest bardzo ważne dla mieszkańców. Dziękuję panu wojewodzie za tą wizytę tutaj dzisiaj i myślę, że to jest współdziałanie nas wszystkich właśnie po to, żeby jak najlepiej samorządy się rozwijały. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, i zapraszam do zabrania głosu wiceministra spraw zagranicznych, pana Pawła Jabłońskiego.
Może tak. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, rzeczywiście jest dokładnie tak, jak mówił pan wojewoda, jak mówił pan minister Woś. My po prostu działamy, my po prostu pracujemy, pracujemy wszyscy razem. Rzeczywiście, gdyby nie reformy, które wprowadziliśmy, zaczęliśmy wprowadzać od 2015, 2016 roku, a więc właśnie uszczelnienie systemu podatkowego, to co przede wszystkim zaproponował premier Morawiecki wtedy i dzięki czemu udało nam się zwiększyć dochody budżetu, to dzisiaj tych pieniędzy by nie było. Rozmawialiśmy dzisiaj rano z samorządowcami ze wszystkich gmin, z powiatu, także z miasta oczywiście.
I myślę, że co do jednego wszyscy się zgadzają, że takich pieniędzy rządowych dla samorządów nie było nigdy dotąd. Bo to nie tylko jest Wodzisław, nie tylko powiat wodzisławski, to są tak naprawdę wszystkie gminy, miasta, mniejsze i większe miejscowości w całej Polsce. My wychodzimy z założenia, że Polska jest jedna. Cała Polska to jest Polska A. Nie ma różnicowania, że do metropolii mają trafiać pieniądze, a do, jak to niektórzy pogardliwie określali, na tą prowincję, do tych właśnie miejsc Polski Wschodniej albo Polski Południowej, ale nie związane z wielkimi miastami, to tam pieniędzy miało nie być. My te pieniądze znaleźliśmy, te pieniądze były i te pieniądze są. I te pieniądze będą, bo cały czas są kolejne programy. Dzisiaj rozmawiamy o inwestycjach, które już zostały zrealizowane. Jak niektórzy mówią czasami, że są czeki bez pokrycia, takie też zarzuty wobec nas padają. Proszę spojrzeć, co jest za nami. To jest właśnie pokrycie tego czeku i masa innych inwestycji, setki milionów, a w kolejnych dniach, w kolejnych miesiącach będą następne nabory się zamykały. Tych inwestycji będzie jeszcze dużo. Jedna ważna rzecz godna podkreślenia także, my nie patrzymy na barwy polityczne. My czasami mamy spory polityczne, pochodzimy z różnych partii, jesteśmy tu w Wodzisławiu przecież, gdzie nie rządzi prezydent Prawa i Sprawiedliwości. Czasami spory są bardzo ostre, doskonale Państwo o tym wiecie. Ale my współpracujemy razem tam, gdzie się da, dla dobra mieszkańców. Mamy tutaj naszych radnych, którzy też ogromną pracę wykonują, też bardzo mądre postulaty zgłaszają i to też się w ogromnym stopniu przyczynia do tego, że Wodzisław się zmienia na lepsze. Będziemy dalej to robili jako Prawo i Sprawiedliwość, jako rząd Zjednoczonej Prawicy, bo uważamy, że tak dokładnie to powinno wyglądać. Pieniądze, które ludzie płacą w podatkach, powinny trafiać nie do mafii VAT-owskich, tylko z powrotem wracać do ludzi, do samorządów. Niezależnie skąd jest burmistrz, wójt czy prezydent miasta, rząd Prawa i Sprawiedliwości zawsze będzie pomagał. Kolejne decyzje inwestycyjne już w najbliższych miesiącach. Będziemy to, mam nadzieję, mogli niedługo ogłaszać. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proszę o zabranie głosu panią poseł Teresę Glenc.
Szanowni Państwo, wielki to dzień dla Wodzisławia, ale nie tylko, dla całego powiatu wodzisławskiego i nie tylko, ponieważ z Balatonu, z tego co mi wiadomo, korzysta praktycznie całe województwo. Przyjeżdżają tutaj, podziwiają piękno tej przyrody. I to, co moi przedmówcy powiedzieli, tych pieniędzy nie byłoby, gdyby nie wsparcie rządu i to naprawdę bardzo zdecydowane. Dla mnie osobiście to niesamowita radość, ponieważ miałam wielką przyjemność i też satysfakcję wspierania tych działań wszystkich, które okazały się owocne, udało się. Mamy modernizację Balatonu zamkniętą. Oczywiście jesteśmy jakby w wigilię otwarcia, takiego oficjalnego otwarcia Balatonu, ale już tutaj możemy tą kropkę nad i podstawić i ogłosić, oficjalnie ogłosić, że Balaton mamy wyremontowany. To naprawdę wielka, potężna inwestycja. Ośmielę się powiedzieć, że jedna z większych w całym powiecie. W przeciągu tych ostatnich lat to jedna z największych inwestycji, jeśli chodzi o środki przekazane tutaj właśnie na remont tego obiektu. Oprócz tych potrzeb, jakie mają mieszkańcy, myślę tu o bezpieczeństwie, o poczuciu pracy, to poczucia odpoczynku, relaksu jest też Bardzo ważna u ludzi i ludzie przychodząc do mojego biura bardzo często to podkreślali, mówiąc: pani poseł, ten Balaton od dziesiątek, dziesiątek lat nie był remontowany. Prosimy tutaj o podjęcie wszelakich działań, żeby się to udało. I po rozmowie, co tutaj minister Jabłoński zaznaczył, z panem prezydentem, myślenie polityczne jest rzeczywiście całkowicie różne i inne, ale tutaj potrzeba mieszkańców, potrzeba ludzi po prostu jest priorytetem dla nas. I no, myślę, jak tutaj jesteśmy wszyscy, cieszymy się, cieszy się cały powiat, że wreszcie będziemy mieli wyremontowany Balaton. Ostatnio w mediach społecznościowych aż huczy. Wszyscy, wszyscy, autentycznie wszyscy cieszą się z tego obiektu. I to jest taka radość, która nie ma barw politycznych. No, nic tylko po prostu przyjeżdżać na rowerach, korzystać z tego akwenu i myślę, że nawet przy takiej pogodzie jest tutaj co robić. Także życzę wszystkim użytkownikom wiele radości z korzystania z tego obiektu.
Dziękuję pani poseł. Ten parasol, który dzisiaj tutaj nam towarzyszy, to jest taki parasol ochronny też nad tym Balatonem, który roztoczono właśnie dzięki współpracy rządu i samorządu. Proszę o zabranie głosu panią senator Ewę Gawędę.
Szanowni Państwo, pan wojewoda powiedział, że trochę ponad 12 milionów tutaj zostało dotacji przyznanej. Ja bym powiedziała, że prawie 13, bo to 12 800, także bardzo, ale to bardzo dziękuję za to wsparcie, które popłynęło tutaj właśnie do powiatu wodzisławskiego, do miasta Wodzisławia, na to, by mieszkańcy mogli i mieli miejsce do odpoczynku. Jak widzimy tutaj za naszymi plecami, miejsce już na ukończeniu. Pięknie wszystko wyremontowane. Ja jako senator zachęcam wszystkich, żeby właśnie tutaj korzystali z tego miejsca. Nie trzeba wyjeżdżać nad morze, nie trzeba wyjeżdżać w góry, można przyjechać już niebawem tutaj nad Balaton i odpoczywać tutaj. Chciałam bardzo serdecznie przede wszystkim podziękować naszym radnym miasta Wodzisławia Śląskiego, którzy tutaj również za moimi plecami stoją, dlatego że bardzo mocno zabiegali o to, żeby właśnie ta inwestycja tutaj powstała. I dzięki dobrej współpracy pomiędzy samorządem, rządem to się udało. Za to, szanowni radni, bardzo też Wam dziękuję. I jeszcze raz podkreślę, zapraszam wszystkich do korzystania z tego miejsca. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszam pana posła Adama Gawędę.
Szanowni Państwo, rzeczywiście dzisiejszy dzień to taki bardzo ważny, chociaż deszczowy, ale z drugiej strony owocny, bo dzisiejsza poranna, bardzo merytoryczna dyskusja z wszystkimi samorządowcami podkreśla, jak ważny jest ten element dobrej współpracy, który pozwala na realizację wielu inwestycji. Dzisiaj rano na spotkaniu wójt gminy Lubomia podkreślił, że obchodzi swój jubileusz 25 lat pracy w samorządzie jako wójt jednostki samorządu terytorialnego, jako wójt gminy Lubomia.
I nigdy wcześniej nie było takiej sytuacji, żeby gminy wiejskie, gminy rolnicze mogły korzystać z tak dużych środków budżetu państwa. One powodują, że ten rozwój jest widoczny, ale w sposób taki zrównoważony. Nie tylko płyną pieniądze do dużych miast, do dużych aglomeracji, ale płyną pieniądze tam, gdzie są potrzebne naszym mieszkańcom. W sposób bardzo odpowiedzialny realizując te inwestycje, dzisiaj pokazujemy, dokonujemy takiego podsumowania, bo prawie 375 milionów złotych w ostatnich latach popłynęły na inwestycje w powiecie wodzisławskim, z czego ponad 155 milionów tylko na drogi. Gdzie jesteśmy w tym miejscu, w Wodzisławiu Śląskim, na Balatonie, z którego będzie korzystało wielu mieszkańców, nie tylko Wodzisławia, ale i regionu, ale pojedziemy również na teren rewitalizowanej kopalni Anna, gdzie prawie 25 lat pracowałem. Moim zadaniem również i wyzwaniem było i jest to, by te tereny pogórnicze, bardzo trudne do zrewitalizowania, dzisiaj nabrały nowego blasku. Dzisiaj również tam będziemy wizytowali starą kopalnię, moją Anienkę, tak ją nazwę, i popatrzymy, jak można tereny pogórnicze, bardzo trudne, przekształcać. Przekształcać i dawać im nowe życie. Oczywiście już nigdy to nie będzie takie miejsce, które zatrudnia ponad 2000 ludzi, ale będzie to miejsce, które będzie służyło naszym mieszkańcom. I naszą powinnością i zadaniem jest właśnie współpracować z radnymi, z wszystkimi liderami samorządowymi po to, by właśnie wypełniać to nasze zadanie, do którego jesteśmy powołani. Zadanie, na które składają się wszyscy poprzez swoje podatki. Rzeczywiście wszystkie te elementy, które uszczelniły system podatkowy, pozwalają na to, żeby tak duże środki, ponad 100 miliard 370 milionów złotych w ostatnich latach, również w projektach miękkich popłynęło do powiatu wodzisławskiego. To jest praktycznie z powiatów ziemskich jedna z największych sum, która dzisiaj została wykorzystana w ostatnich latach do tego typu zadań. Niezależnie od tego, że dzisiaj jest taka pogoda, będziemy mieli okazję zwizytować jeszcze wiele obiektów, które będą i już służą naszym mieszkańcom. A z tego miejsca dziękując wszystkim samorządowcom, tu obecnym radnym, przede wszystkim dziękuję panu wojewodzie za takie bardzo dobre gospodarzenie wszystkimi tymi środkami, za które odpowiada w imieniu rządu premiera Mateusza Morawieckiego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle, i proszę o zabranie głosu pana posła Grzegorza Matusiaka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jeszcze nie tak dawno z panem prezydentem Mieczysławem Kiecą przechodziliśmy tutaj po tym terenie, gdzie on składał właśnie ten wniosek odnośnie rewitalizacji tego terenu. Dzisiaj widzimy, że ten teren jest rewitalizowany i on będzie służył nie tylko mieszkańcom powiatu wodzisławskiego, bo wiele mieszkańców z mojego miasta Jastrzębie-Zdrój tutaj skorzysta i z pewnością będzie wypoczywać, relaksować się i mam nadzieję, że ten ośrodek będzie pełny, bo jak widać, on jest najpiękniejszy ośrodek tutaj w naszym okręgu i będzie służył nie tylko mieszkańcom, tak jak mówię, Wodzisławia, Jastrzębia, ale również podejrzewam Rybnika i okolic. Szanowni Państwo, tu widać na tym przykładzie skuteczność naszych programów, programów rządu Prawa i Sprawiedliwości.
My te środki gospodarujemy i dajemy w bardzo dobre ręce samorządowców, którzy też potrafią z tych naszych środków Prawa i Sprawiedliwości korzystać. I za to im bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle, i proszę o zabranie głosu wiceprezydenta miasta Wodzisław, pana Wojciecha Krzyżaka.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo, państwo parlamentarzyści, panowie ministrowie, szanowni państwo. Ja nie wiem, czy nie będziecie żałować, że mnie dopuściliście do głosu. Natomiast powiem tak, zgadzam się z państwem, że robimy to wszystko dla naszych mieszkańców. Zgadzam się z państwa twierdzeniami, że pieniądze powinny trafić do samorządu, bo tylko Polska lokalna wie, jak je dobrze wydatkować na tym poziomie lokalnym. Natomiast niestety nie do końca się zgadzam z tym, że te pieniądze w samorządach są, bo przynajmniej w Wodzisławiu Śląskim i również biorę to za dobrą monetę, że państwo mówicie, że nie grają tutaj rolę barwy polityczne. Wodzisław w ostatnich kilku latach dostał z dotacji i z udziałów podatków kilkadziesiąt milionów złotych mniej. Przy budżecie 200 milionów w skali roku, a 45 milionów to jest naprawdę dosyć duża kwota. I redystrybucja tych pieniędzy poprzez programy rządowe oczywiście jest chwalebna i my po te pieniądze jako samorządowcy będziemy starali się sięgać i staramy się sięgać. Natomiast z punktu widzenia samorządowego w odejściu od tej polityki dużej, która się tam gdzieś dzieje, samorządy mają mniej pieniędzy, mniej wpływów w udziale w podatkach. I to jest jak gdyby fakt, więc już niezależnie od wszystkiego, dobrze by było, że jaka opcja by <laughs> nie wygrała, żeby jednak te pieniądze trafiały trochę więcej do samorządów, właśnie do tej społeczności lokalnej. Dzisiaj jesteśmy na obiekcie Balaton, gdzie od kilkudziesięciu lat mieszkańcy i Wodzisławia, ale też miejscowości sąsiednich korzystają z tego obiektu. On był typową już pod koniec sadzawką, która nie spełniała żadnych norm, natomiast była mocno umiejscowiona sentymentalnie wśród mieszkańców, dlatego kilka lat temu powstał projekt i czekał na odpowiednie środki, z których mógłby być realizowany. I powstał w tej chwili faktycznie jeden z ładniejszych, otwartych ośrodków w tym rejonie powiatu, jeżeli nie województwa. Cieszę się bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili, państwu posłom, parlamentarzystom, którzy pozwolili na to, żeby ten ośrodek powstał, bo faktycznie jest to duma, z której możemy być wszyscy szczęśliwi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, i zapraszam gospodarza powiatu wodzisławskiego, pana starostę Leszka Bizonia na koniec, ale podsumowująco.
Dziękuję. Przede wszystkim Państwo parlamentarzyści, Panie Wojewodo, dostojni goście. Ja chciałbym na początku przede wszystkim podziękować za tą dzisiejszą wizytę. Wprawdzie aura nam nie dopisuje, ale w tej chwili podziękować za tą pierwszą część tej wizyty, za to, że mogliśmy się w naszym centrum konferencyjnym spotkać i otwarcie porozmawiać o problemach, które dotykają samorządy naszego powiatu, o tym, co jest dobre, co jest jeszcze nie do końca dobre i co można zrobić i poprawić. I dziękuję właśnie za tą szczerość, za tą otwartość, za to, że mogliśmy w takiej normalnej, przyjaznej atmosferze rozmawiać o finansach samorządów, o problemach szpitala, o problemach w oświacie, problemach związanych w ogóle z funkcjonowaniem samorządów na terenie naszego powiatu, ale też chciałbym bardzo serdecznie podziękować za tą współpracę w ciągu tych minionych lat i dzięki tej współpracy mogliśmy zrealizować wiele pięknych zadań, takich jak chociażby Balaton, ale jest wiele innych na terenie naszego powiatu, na terenie miast i gmin naszego powiatu inwestycji, które były w ostatnim czasie realizowane, które się kończą, ale też była to okazja do rozmowy i do przedstawienia tych potrzeb czy tych wniosków, które w tej chwili składamy i tak jak do tej pory liczyliśmy na tą współpracę, na pomoc naszych parlamentarzystów w pozyskaniu tego dofinansowania do tych zadań, tak samo mogliśmy przekazać te nasze prośby i potrzeby związane z kolejnymi zadaniami. Liczymy właśnie na tą pomoc i na to, że w najbliższym czasie będziemy mogli cieszyć się tak jak dzisiaj na terenie tego obiektu, cieszyć się z kolejnych zadań, które zarówno jako powiat, jak i samorządy naszego powiatu będą mogły realizować i będą mogły tworzyć właśnie dla dobra mieszkańców naszego powiatu, tak aby mieszkańcom tego powiatu, tego wyjątkowego miejsca, tak jak już powiedziałem, nie tylko na mapie regionu, na mapie Śląska, ale i na mapie Polski żyło się lepiej i za to serdecznie dziękuję.
Dziękuję, panie starosto. Jeszcze tutaj głos jeden.
Szanowni Państwo, pan wiceprezydent nie był obecny na porannym spotkaniu z wszystkimi samorządowcami, również w którym brał udział pani wiceprezydent Wodzisławia i chciałbym sprostować. Wodzisław Śląski w roku 2015, i te dane pochodzą z wykonania budżetu, dochody uzyskał na poziomie 138,8 miliona złotych, to był rok 2015. Rok 2021 dochody 261,6 miliona złotych i rok 2022 265,2 miliony złotych, więc jest znaczący wzrost. Niezależnie od tego w roku 2022 dodatkowa subwencja, wyrównawcza subwencja to 9 milionów złotych, które wpłynęły do budżetu miasta Wodzisławia jeszcze w roku 2021 na rok 2022 i 6,3 miliona złotych dodatkowo w roku 2022. W roku 2023 dla całego powiatu wodzisławskiego jeszcze subwencja wyrównawcza, dodatkowe środki to są w sumie 55 ponad milionów złotych. W związku z tym, panie wiceprezydencie, rzeczywiście mówimy tutaj o sytuacji nadzwyczajnej, o realizacji ważnych inwestycji i z punktu widzenia wiceprzewodniczącego Komisji Finansów Publicznych musiałem te dokładne dane, precyzyjne dane sprostować. Rzeczywiście do jednostek samorządu terytorialnego płyną wyższe środki, niezależnie nawet od tego, dodatkowo wsparte dodatkową subwencją.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Można powiedzieć, że deszcz pieniędzy spłynął na powiat wodzisławski, miasto Wodzisław i oby tak każdy samorząd mógł tego doświadczyć. Panie ministrze?
To ja jeszcze mogę w imieniu rządu, bo to też jest, myślę, dość istotne. To, co mówił pan poseł Gawęda, to jest dokładnie efekt naszej polityki. My o tym mówimy, walka z mafiami VAT-owskimi to jest uszczelnienie podatku VAT, ale też zwiększanie wpływów z podatku PIT i z podatku CIT. My obniżyliśmy te podatki, są niższe stawki, ale przez mądrą politykę podatkową, przez lepszą ściągalność, przez lepsze narzędzia do unikania i walki z tymi oszustwami, ale też przez to, że gospodarka się rozwija, te wpływy z PIT i CIT są wyższe i do budżetu państwa, z czego możemy finansować politykę społeczną i również inwestycje, i do samorządów. To, co mówił przed chwilą pan poseł, te liczby nie kłamią. A ja mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Panie prezydencie, to do wszystkich samorządowców tak naprawdę, ale tu szczególnie w Wodzisławiu. Rząd jest chętny do tego, żeby pomagać także na inne projekty. Jeżeli będziemy unikać takich sytuacji, jaka to była w Wodzisławiu, że prezydent, nie wiem, czy celowo, czy zapomniał podpisać wniosku na 30 milionów, no niestety, jak się tak działa, no to wtedy czasami tych pieniędzy nie ma. Jak będą rzetelnie wnioski składane, będzie pomoc. My nie patrzymy naprawdę na barwy polityczne. To miejsce, w którym jesteśmy, jest najlepszym dowodem. Tak więc pracujmy razem, mniej tej polityki, a więcej konkretnej pracy po prostu dla naszych mieszkańców.
Bardzo dziękujemy i na tym kończymy spotkanie tutaj w Wodzisławiu Śląskim. Zapraszam do Pszowa. Dziękuję, do zobaczenia.